Hej! Witam Cię serdecznie. Zrobimy czytanie miesięczne dla byka na czerwiec. Zobaczymy, jakie będą energie. Zaczniemy od ogólnej, potem rozłożę inne karty, będziemy dokładać. Zobaczymy, jakie porady. Jeśli tutaj jesteś pierwszy raz, to zapraszam Cię do subskrypcji. Jeśli kolejny raz, to witam Cię ponownie. I patrzymy, ogólna energia w tym miesiącu dla byka. Pięknie. Z numerem 33. Ktoś może mieć 33 lata. Ok. I patrzymy, co Cię zaskoczy w tym miesiącu. Piątka kielichów. Jakiś żal. Na co uważać? No właśnie. Dziesiątka mieczy. Związki, relacje. 9 buław. Dla singli. Ok. Praca, finanse. Świetnie. Cudownie. Ok, a potem sobie dołożymy jeszcze inne karty. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tym sukcesem. Energia główna w tym miesiącu, słuchajcie, to będzie Wam towarzyszyć sukces, nadzieja, wolność, zdrowie i magia, o ile w to uwierzysz. Taki jest ogólny przekaz. Więc więcej wiary, moi drodzy. I zobaczmy tutaj na jakieś podpowiedzi. Będą powracać jeszcze do Was w tym miesiącu jakieś myśli związane z przeszłością, z dzieciństwem. Mogą być powroty byłych partnerów też. Natomiast jakaś nostalgia, uwaga w tym miesiącu też, bo będzie Wam towarzyszyć taka energia. Jeżeli chodzi o piątkę buław, możecie mieć jakiś chaos wewnętrzny, może właśnie związany z powrotem tych byłych, albo po prostu przez wspomnienia wywołacie sobie jakieś takie wewnętrzne myśli. Idzie tutaj do Was jakaś zmiana, może tutaj być jakaś rywalizacja, nie wiem, w domu, w pracy, jakieś lekkie napięcia, uwaga na swoje ego w tym miesiącu. Jesteście już po ciężkim okresie, mieliście jakiś trudny etap za sobą, ale widzę, że macie tutaj determinację, żeby dociągnąć pewne sprawy do końca. Jesteście już przemęczeni, przeciążeni, ale pamiętajcie, że to już jest końcówka czegoś.
Wy już sami wiecie, o co chodzi. Także skupcie się na pozytywach, na dążeniu do sukcesu, na dbaniu o zdrowie w tym miesiącu, na nieprzeciążenie się i powinno się wszystko, moi drodzy, ułożyć. Dobra, a zobaczmy, co Cię zaskoczy. Piątka kielichów. Zaskoczy Cię to, że możesz już odchodzić od tego myślenia, co Ci się nie udało. Wcześniej skupiałeś się na swoich stratach. Tutaj mamy też jakąś żałobę. Może w końcu zwrócisz uwagę na te dwa kielichy, które są jeszcze. Czyli coś, co można dalej budować, jakieś pozytywy, które są i po prostu zamkniesz przeszłość, pożegnasz. Zobaczmy, o co chodzi. Dla niektórych to też może być informacja, że po prostu będzie jakaś strata emocjonalna. Nie będę tutaj ciągnąć wątku, bo może tutaj chodzić o rozstania, o żałobę. Oj. No i chyba tutaj, wiecie co, może tutaj dojść do jakiegoś odejścia. To Cię może zaskoczyć w tym miesiącu. Albo tutaj może chodzić o relacje. Albo też o jakieś decyzje. W tym miesiącu podejmiesz w końcu decyzję, że emocjonalnie od czegoś odchodzisz. Gdzieś, gdzie pakowałeś dużo energii, dużo budowałeś, zostawiasz to i to Cię ewidentnie boli, bo tutaj to widać. No przykra sytuacja, ale pamiętaj, że idziesz w stronę czegoś lepszego. Może będziesz tutaj musiał dokonać po prostu wyboru. Zostać czy odejść. Na co uważać? No tutaj bym mocno powiązała tutaj te dwie karty, dlatego że masz uważać na to, żeby nie wprowadzać się w stany depresyjne, żeby nie dobić się tą sytuacją, która może się tutaj wydarzyć, bo musisz zadbać o siebie. Ok, a dopytajmy.
No właśnie. Słuchajcie, umiarkowanie. Pilnuj, żeby się nie przeciążać. Jeżeli będzie Ci naprawdę ciężko, poproś o pomoc. Nie wiem, terapia, porozmawiaj z kimś bliskim, czy z rodziny, czy z jakimiś przyjaciółmi. Pamiętaj, że jesteś na tyle silny, że dasz radę z tego wyjść i osiągnąć to, co chcesz. Możesz być niezależny. Może tutaj chodzić o to, że odchodzisz od partnera, gdzie on miał pieniądze, a nie ty, ale ty dasz radę sobie w tej sytuacji. I nie bój się o to. Jesteś samowystarczalny, potrafisz zadbać o swój komfort. Pieniądze to też nie jest problem dla ciebie, żeby to zorganizować. Może jesteś osobą pracowitą, a pewnie jesteś z tego, co tutaj widzę. Więc nie bój się, nie załamuj się i idź do przodu. Pamiętaj, dbaj o spokój przede wszystkim. Nie denerwuj się, nie nakręcaj się. Postaraj się utrzymywać spokój na tyle, na ile dasz radę. Ja wiem, że są ciężkie momenty, ale jak to mówi piękne przysłowie, tylko spokój może nas uratować. Więc trzymam za ciebie kciuki, trzymaj się ciepło. Cokolwiek tutaj się nie wydarzy. Ok, a w związkach? No właśnie, w związkach mamy tutaj przemęczenie, determinację też do działania. Coś tutaj jest na ostatniej prostce, że tak powiem. Tylko pytanie, znowu, czy to dotyczy tego i coś się tutaj zawali? Czy to dotyczy tego, że był tutaj ciężki okres za wami i to już idzie w stronę końca? No właśnie, zobaczcie. Śmierć, transformacja. Coś tutaj może się posypać, albo to, albo po prostu stare fundamenty, stare założenia, stare jakieś schematy, które mieliście między sobą. To się po prostu zawali. Przejdziecie poważną rozmowę i zaczniecie budować wszystko od nowa na konkretnych fundamentach, takich, gdzie będzie równowaga dawania i brania, gdzie będzie pomoc, gdzie będzie wsparcie, gdzie będzie dzielenie się różnymi rzeczami, gdzie będzie przede wszystkim zainteresowanie drugą osobą. Jak ci minął dzień, jakieś czułe słowa.
No miejmy nadzieję, że będzie dobrze, trzymam kciuki. A dla singli? No tutaj ewidentnie widzę czas przemyśleń. Słuchajcie. Czas przemyśleń. Mamy tutaj diabła i szóstkę buław. Mamy tutaj jakiś sukces. Może wygracie z jakimiś swoimi albo uzależnieniami, albo przekonaniami dotyczącymi związków, bo zobaczcie, ta karta mówi o odpoczynku, o takiej introspekcji, wglądu w siebie, dania sobie na luz, o takiego zastanowienia się, czego ja od życia chcę, jeżeli chodzi o relacje, o związki. I może przepracujecie tutaj jakąś toksyczną rzecz albo w sobie, albo dotyczącą jakichś poprzednich relacji, które były toksyczne i wtedy będziecie mogli wejść na drogę sukcesu. Dla niektórych jest tutaj informacja, że ktoś może Wam dawać znać, że jest Wami zainteresowany, z czego Wy możecie być nawet i dumni. Ok? Idziemy dalej. Praca. Finanse. Cudownie. Słuchajcie, pełne spełnienie, takie emocjonalne zadowolenie. Może tutaj chodzić o jakiś rodzinny biznes na przykład. Albo dzięki sytuacji w pracy, w biznesie możecie dostarczyć swojej rodzinie pełne spełnienie, czyli tutaj może chodzić o jakieś dodatkowe pieniądze, o jakieś wynagrodzenie za projekt, o jakąś podwyżkę. Mamy tutaj koło fortuny i cesarza, czyli pełne panowanie nad sytuacją, struktura, władza, kontrola. Może tutaj chodzić o to, że wy prowadzicie ten biznes, wy jesteście kierownikiem, szefem. Zadbacie tutaj w tym miesiącu o porządek, o bezpieczeństwo i przyjdą jakieś dobre wydarzenia dla Was, które właśnie doprowadzą do pełnego spełnienia. Także nie bójcie się tutaj w tym miesiącu o finanse i o pracę. Myślę, że tutaj będą dobre wiadomości. Naprawdę dobre. Ok, a zobaczmy jeszcze przesłanie od uniwersum. Co mamy tutaj?
No właśnie. Zorganizuj sobie czas na zabawę, czyli może to informacja dla niektórych, żeby po tym całym okresie, który tutaj Was czeka, dać sobie troszkę odpoczynku, zrelaksować się, wyluzować, nie wiem, wyjść gdzieś na imprezę, do kina. Każdy lubi różne rzeczy. A przekaz od aniołków, od przewodników duchowych. Pamiętajcie, że Twoi aniołowie dają Ci tylko takie wyzwania, którym jesteście w stanie sprostać. Także wiem, że może być ciężki miesiąc, natomiast dacie sobie radę. Trzymam za Was kciuki i wierzę w to, że wyjdziecie z tego. Pamiętajcie, jak potrzebujecie wsparcia, poproście o pomoc, nie bójcie się porozmawiać. Miejmy nadzieję, że to będzie do małej liczby osób, jeżeli chodzi o te przykre sytuacje, natomiast reszta to spełnienia marzeń, sukcesów, powodzenia i do zobaczenia w następnych filmach. Proszę jeszcze o jakiegoś lajka, komentarz, kogo to dotyczy, czy to z Wami w ogóle rezonuje, byłoby mi miło. I do zobaczenia. Pa, pa!